Witam was, nocni gracze. Z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie. Wracamy do świata glutków. Do bardzo fajnej, relaksującej gry logicznej. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy korporację świata glutków. Z tego, co czytałem, jest to coś w rodzaju gry sieciowej, w której głównym celem jest zbudowanie wieży wyższej od innych graczy. Gracze budują swoje wieże tak jakby w tle i podobno, co jest bardzo ciekawe, ten świat, ta korporacja funkcjonuje nawet jeśli nie gramy. Czyli jeśli wejdziemy sobie w to teraz, gracze cały czas budują te swoje wieże w tle. To jest ciekawe, bardzo ciekawe, ale na razie to zostawimy. Przejdziemy do kolejnej mapki w pierwszym rozdziale. Mianowicie będzie to... A, tak, racja. Mamy coś w stylu rozstaju dróg w tym momencie, co jest też bardzo fajnym feature. Flying Machine i Ivy Towers, latająca maszyna i wieżę bluszczu. Ja wybiorę chyba latającą maszynę, ponieważ zawsze interesowała mnie technologia. I cóż my tu mamy? O, ja nie mogę. O! Ta, wysoko mam. Aha, i mogę tylko... I mam... Ale mam mało ich tutaj, widzę. I mam 4 zebrać. Nie wiem, co to jest. Mogę tego dotykać. To są balony, rozumiem. Okej. Cóż nam pisze nasz malarz znaków? Otwórzcie bramy i lećcie, małpki, lećcie! Ale nie zapominajcie o mnie, okej? Z wyrażami szacunku malarz znaków. Bardzo mi to pomogło. A, rozumiem. No dobrze, no to w takim bądź razie to jest, żeby podnieść. A nie mogę? Okej. Aha. Albo zwiększam, albo zmniejszam, tak? A, i mogę... A, super, czyli mogę nimi poruszać. Mogę je przesuwać normalnie. Nie muszę się obawiać, że coś skopię.
Dobra. Czyli brama jest otwarta. Ja tego nie jestem pewien, czy... Wydaje mi się, że... Tak, tak myślałem. Będę musiał użyć balonów, żeby... Aha, nie mogę używać tych glutków, czyli muszę użyć balonów, żeby je przenieść. Zgaduję, że to musi być w ten sposób, bo inaczej by nie trzymało równowagi, nie trzymałoby poziomu. Lećcie! Lećcie, glutki! W górę! Do zbawienia! No i udało się. Ale one ciemne są, czyli chyba w ogóle nie będzie widać. Ale dobrze.
Udało mi się złapać je wszystkie. Dobrze, przechodzimy dalej.
Ten dźwięk, po prostu ciarki mi przechodzą, jak to słyszę. O, jak fajnie! Czyli mogę równocześnie, nie ma tak, że jeśli wybiorę którąś z dróg, to już koniec. Muszę się tej drogi trzymać. Mogę teraz na przykład zagrać w Ivy Towers. Dobra, wchodzimy do Ivy Towers w takim razie. Przygotuj się. Na co mam się przygotować? O! Mamy jakieś nowe glutki. I co my tu mamy napisane? Nowy gatunek glutków. Muszę powiedzieć, że wyglądają całkiem ślicznie.
Może mają stres związany z przynależnością, nie jestem pewien.
Ale wygląda na to, że można je łatwo od siebie odczepić. Pomocny malarz znaków. No, gościu, <laughs> ty nie jesteś aż tak bardzo pomocny. Przynajmniej nie zawsze. A tutaj co mamy? Jeśli kula glutków spadnie do studni głębokiej na 10 metrów, a przesuwa się w górę o 3 metry w ciągu dnia, ale spada o 2 metry w nocy, czy będzie nadal wyglądał fantastycznie o poranku? Może gdybym miał się zaprzeć o ściany tak mocno jak może i wierzył w moc tarcia.
Mógłby podnieść się z ziemi. Twój przyjaciel ma znaków, ok? Czyli rozumiem, że ja muszę opierać o ścianę, tak żeby zbudować tą wieżę jakoś wzwyż, ale... No kurde. Znaczy, że mogę je wyjmować i przestawiać.
Już rozumiem, o co kaman. A te dwa dlaczego tam są? Chodźcie tu do mnie.
No dalej. Okej, już je mam chyba. Już rozumiem, o co kaman. Czyli buduję strukturę sobie. W sumie ten komin jakoś tak dziwnie wygląda. Pokryty jest włosami. Nie będę mówił, z czym mi się to kojarzy. Ale okej, więc budujemy tak, żeby zachować jak największą szerokość tych glutków.
Którego mam przynajmniej nadzieję, bo teraz mi się wszystko przesunęło.
Na razie nie są mi potrzebne te dodatkowe stworki. Jeśli je zniszczę, chyba kliknięciem, bo jeszcze nie korzystałem, to mogę się cofnąć w czasie. Okej, budujemy. Miałem niby się zapierać o te ściany, ale...
Coś mi chudo wyszło ta wieża. Trzęsie się jak galareta.
Dalej, dalej, dalej! Okej. Było dosyć ryzykowne, ale kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Myślę, że będą się trzymać. Spróbuję wziąć tego z dołu i teraz tam. No i na razie się trzymają. O.
Trzymają się! Nie zsuwają. Zsunął mi się troszeczkę.
Karamba. Chodź tutaj. No cóż, jeśli chodzi o liczbę ruchów, to w tym momencie już na pewno przedobrzyłem. Ale to nie jest takie proste, jak się wydaje, tak naprawdę. I...
Aha, muszę zdobyć dwa, czyli dwa muszą być w obiegu. O nie.
Okej, chyba uda mi się zrobić tak, żeby to było wystarczająco stabilne teraz. No właśnie tak. Powinienem mieć chyba lepszy wynik, bo to teraz się będzie trzymać, chyba.
Będzie stabilne. Dobra, weźmiemy tego teraz.
O, jak skopałem. Cofnij, cofnij. O, dobra. Aj, shit. A jak wezmę tego? O, i trzyma się. Okej. To teraz weźmiemy, zrobimy wyżej już. Okej. I dobudujemy następne z boku. To nam się troszeczkę trzęsie, ale powinno się trzymać.
Skorzystamy z tego i udało się. No nie, nie jest super. Udało mi się zdobyć dwa dodatkowe.
No nie popisałem się. Jak widzicie, trzeba przy tej grze pogłówkować nawet. No, starałem się te gluty przykładać jak najbardziej przy ścianie, ale jak widzieliście, to nie było takie łatwe, one odstawały trochę.
Były troszeczkę, na to już nie miałem za bardzo wpływu. Ale idziemy dalej.
Spuszczamy wodę w kiblu, przechodzimy dalej i teraz pójdziemy znowu górą. Starczy mi czasu na jeszcze jedną mapkę. Nie za wysoko, nie za nisko. Łomatko! A rany. To jest najbardziej creepy rzecz, jaką do tej pory widziałem w tej grze. To jest równocześnie słodkie i przerażające zarazem.
Cóż nam mówi nasz malarz?
Fisty. Aha, czyli ta żaba nazywa się Fisty Fisty. Przyrzekł, że nigdy nie będzie taki jak zostały żaby, które strzelały kolorowymi kamieniami ze swoich ust.
Ale zastanawiał się, jakby mogło to być.
Podpisano malarz z... Co? Czyli co, to jest jakiś mechanizm?
Tak mam to rozumieć? To jest jakiś mechanizm? A nie, budujemy most, tak jak wcześniej, tylko że dłuższy, a te balony mam po to, żeby nie przechylił mi się w dół za mocno.
Sobie tutaj zrobimy troszeczkę. No to będzie dosyć proste. Zobaczymy, w ilu ruchach uda mi się to zamknąć.
Budujemy most tak jak poprzednio, tylko z tym razem z wykorzystaniem tych O ja! Shit. Aha, to też źle.
Teraz zrobimy do przodu.
Powoli, ostrożnie. Nie za wysoko. A, shit. I teraz przechyli mi się w dół. Nic się stało? Dobra, dodamy trochę ciężarka. Okej. Do przodu. Jeszcze jeden balon i znowu do przodu. I jest! Udało się! O, super.
Okrzyk zwycięstwa! Jak najbardziej. Chyba sobie zasłużyłem na to. Poklepię się teraz po plecach za dobrze wykonaną robotę.
Nie było tak źle. Było bardzo fajnie. No i znowu nalewa nam się ten koktajl. No, jestem zadowolony. Chociaż trochę za dużo tych ruchów.
Na pewno są tam ludzie, którzy tą grę już znają inside out, zjadli na niej zęby i potrafią to zrobić pewno w 5.
Ale jak na początkującego jestem z siebie bardzo zadowolony. Przechodzimy dalej. No, zrównaliśmy się teraz z jednej i z drugiej strony. Zaraz. Tower of Goo. Ale to tak jak to gra prototypowa. Wyżej i wyżej.
<laughs> Nie wierzę w to!
Idź tak szybko, jak potrafisz. Są silniejsi niż myślisz. Będą musiały współpracować razem.
Żeby wznieść się wyżej. Prawdziwa wieża z glutków.
Niektóre z nich miały wrażenie, że robiły już takiego dawno, dawno temu. <laughs> Ale wtedy rzeczy były bardziej eksperymentalne.
Pokój, malarz znaków. Bardzo sympatyczne. No czyli proszę przed państwem Tower of Goo. To jest ta gra prototypowa, w którą ja kiedyś grałem. Właśnie tak to wyglądało. Zobaczymy, jak mi to teraz pójdzie. Pamiętam, że troszkę inaczej plansza wyglądała. Nie było na przykład tej rury na górze. Zacznijmy od tego.
No zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mam zdobyć 25 tych glutów. Coś mi się wydaje, że
Nie za dobrze to wyjdzie. Spróbujemy jednym podejściem, jak się nie uda, to nie. Bo już mało czasu mi zostało w sumie. Och, kolpie chybocze mi trochę. O, dobra. O, no. Nie, nie w tą stronę. Kurde, shit. Dobra. Już wiem, co zrobimy w następnym odcinku. Będziemy próbowali zbudować najwyższą wieżę. Podoba się wam? Zachęcam, spróbujcie sami. Bardzo sympatyczna gra. Zmusza do szybszej pracy tych drobnych trybików w głowie. Ja, jak widzicie, jestem po prostu skończonym idiotą i teraz w tym momencie salwa śmiechu na mnie. Ale przyznam się wam, że ja nigdy nie byłem aż tak dobry oryginał. Więc musicie mi to wybaczyć. Będziemy budować wieżę w następnym odcinku, a tymczasem żegnam się z wami. Dobranoc!